Mam nadzieję, że doczekam zwycięskiego głosowania o Trybunał Stanu dla Jacka Sasina. Znając dzisiejszą opozycję, to nawet mając większość w Sejmie by tego nie przegłosowali. Ktoś by się spóźnił, ktoś inny by się pomylił i ostatecznie do przegłosowania wniosku o Trybunał Stanu dla Jacka Sasina zabrakłoby z czterech pięciu głosów. Że co? Dla byłych prezydentów też chcą wprowadzać podwyżki? Co to ma być? Dla kabla Bolka, dla alkoholika Kwacha, dla szoguna Komorowskiego? Za co? Jakim prawem? Jak to jakim prawem? Przecież to bardzo oczekiwana, dosyć wysoka waloryzacja emerytur. Byli prezydenci wciąż reprezentują nasz kraj na arenie międzynarodowej, robią to wyjątkowo dobrze, więc powinni otrzymywać od państwa godne pieniądze. Byli prezydenci dostają tak niskie emerytury, że jeden z nich, według mnie ten najbardziej zasłużony, ten, który sam pokonał komunizm, jest totalnym bankrutem. Warto też zaznaczyć, że zwykli emeryci również dostają podwyżki i to co rok. Tyle tylko, że troszeczkę mniejsze. Ciekawe jest to, że obywatele głosujący to pracodawcy polityków. I ci pracownicy sami stanowią o tym, ile będą zarabiać bez żadnego pytania. Najlepsza praca w życiu. Sam decydujesz, ile zarabiasz, możesz kłamać do woli, nic nie robić, kraść i wywalone w pracodawcę. Myślę, że taki rząd kierujący się naukami myśli socjalistycznej powinien uzależnić pensje wszystkich pracowników budżetówki od dominanty wynagrodzeń w kraju, czyli pensji, jaką się najczęściej w Polsce otrzymuje, a ta wynosi kilkaset złotych więcej od minimalnej, w dwa tysiące osiemnastym roku dwa tysiące czterysta złotych brutto. Najważniejsi urzędnicy, jak premier, ministrowie, powinni zarabiać więcej, natomiast dla zwykłych posłów nie ma za bardzo takiej potrzeby, a poza tym jest ich za dużo. Niech zmniejszą ilość posłów o stu, a ich pensje podzielą na pozostałych trzystu sześćdziesięciu. Na takie coś można się zgodzić. Wolę, żeby polityków było mniej, a lepiej zarabiali. Ogólnie lepiej byłoby zrobić tak, żeby ograniczyć do minimum liczbę ministerstw, ministrów, wiceministrów i tak dalej, ale za to płacić im więcej. Zdecydowanie bardziej wolałbym zatrudnić jednego wybitnego eksperta za większą pensję, który profesjonalnie ogarnie robotę, niż zatrudnić za mniej trzech takich sobie specjalistów, których na każdym kroku musiałbym sprawdzać. Co do posłów, to tutaj wysokie pensje rzeczywiście nie mają zbyt dużego sensu. Według mnie posłem powinna zostać osoba, która odniosła w życiu sukces, prowadzi przedsiębiorstwo lub jest pracownikiem na wysokim stanowisku. Powinna być to osoba, która już się dorobiła, ma bardzo dobrą pensję i nie idzie do polityki dla pieniędzy, tylko po to, żeby zmienić coś na lepsze. Ja tam nie rozumiem, co jest dziwnego w wypowiedzi Mentzena w Hejt Parku.
Jeżeli powiesz komuś, że, że jest brzydki albo że jest niski, to zasadniczo nic się z tym złego nie wydarzy. Ale jeżeli powiesz coś przykrego homoseksualiście, a to już coś innego, bo to już jest homofobia i za to są specjalne paragrafy w kodeksie karnym.
Ale co na przykład mogłoby być To, to podaj przykład, bo nie, nie potrafię sobie wyobrazić takiego stwierdzenia.
Jeszcze raz. Masz sytuacje, w których możesz kogoś...
No co muszę powiedzieć do, do homoseksualisty, żeby to było homofobią? No nie, nie, że jest brzydki chyba, no bo to jakby...
No właśnie to chodzi o to, żebyś mógł powiedzieć, co chcesz, jeżeli chcesz go obrazić. Żebyś mógł kogoś obrazić, dlatego że jest niski, wysoki, rudy, że jest, nie wiem, jakikolwiek inny. Chodzi mi o to, żeby ludzie byli traktowani równo, a nie, że tworzymy, tworzymy kategorię ludzi, których na przykład trzeba traktować w sposób szczególny, bo się, nie wiem, czują pokrzywdzeni czy cokolwiek innego.
Okej.
Jestem właśnie za tym, żeby była równość. Jeżeli wprowadzasz cenzurę prewencyjną, że ludzie muszą się gryźć w język, żeby przypadkiem kogoś nie urazić, no to kończy się wolność słowa i to jest jakiś świat, w którym nie bardzo chciałbym żyć.
W sensie bardziej odnośnie dalszej części wypowiedzi, że nie powinno się obrażać czyjejś religii, bo mimo wszystko nie powinno się nawet obrażać kogoś, że na przykład jest gruby czy coś. Kompletnie nie rozumiem, czemu ktoś miałby się śmiać z czyjejś religii. Jeśli ktoś czuje się przez to spełniony, to musi mieć strasznie smutne życie. To nie chodzi o to, czy powinno, czy nie powinno się obrażać czyichś uczuć, religii, preferencji seksualnych, tylko o to, aby nie groziła ci odpowiedzialność karna za takie zachowanie.
Osobiście nie zamierzam zwalczać przepisu zabraniającego na obra- obrazy uczuć religijnych, ponieważ nie bardzo bym chciał, żeby ktoś obrażał moją religię.
A dlaczego nie? No a ktoś może... Czy, czy nie masz przeciwko, nic przeciwko, żeby ktoś obrażał ciebie jako człowieka, bo to jest wolność słowa, ale twoją religię już...
Mhm. Tak, ponieważ Bóg jest znacznie ważniejszy ode mnie i wydaje mi się, że nie powinno się go obrażać.
Okej. Ale ktoś może nie wierzyć w Boga.
No rozumiem to.
Mhm.
To jest sprawa wychowania i państwu nic do tego. A co do samej wypowiedzi, to jest to czysta hipokryzja. Jestem za wolnością słowa, no chyba że ktoś obraża moją religię, a to wtedy to co innego, do piachu z takimi. Wydaje mi się, że ten komentarz użytkownika E K R A pięć, z którym się absolutnie zgadzam, wyczerpuje temat. Co sądzisz o tym, że posłowie Wolnościowej Konfederacji wstrzymali się przy głosowaniu o de facto wolności słowa w serwisie informacyjnym? Chodzi o Lex T V N. Czy jako osoba głosująca na Konfę potrafisz ich jakoś obronić? Czy też uważasz to za hipokryzję? Politycy Konfederacji twierdzą, że partia Korwin i Ruch Narodowy nie mogły się dogadać odnośnie ostatecznego głosowania. Partia Korwin miała być przeciw tej ustawie, a Ruch Narodowy miał być za. W związku z tym doszli do takiego porozumienia, że jako całe ugrupowanie, jako Konfederacja wstrzymają się od głosu. Powiedziałbym, że to po prostu polityka, a nie hipokryzja. Chociaż tak czy siak i tak mi się to nie podoba. Wolałbym, żeby każdy głosował tak, jak uważa, żeby przy kolejnych wyborach parlamentarnych Wiedzieć, na kogo oddać swój głos. Mnie zastanawia, po co ta Konfederacja jest w Sejmie, skoro przy każdym ważniejszym głosowaniu się wstrzymują lub ich nawet tam nie ma. Piątka dla zwierząt przeciw, bon turystyczny przeciw, zniesienie ulgi abolicyjnej przeciw, podatek cukrowy przeciw, podwyżka akcyzy, wzrost cen małpek przeciw. Oczywiście są głosowania takie jak trzynasta emerytura, gdzie Konfederacja się wstrzymała, ale najprawdopodobniej powód takiego głosowania jest taki sam jak w przypadku Lex T V N, czyli Ruch Narodowy nie dogadał się z partią Korwin. A może ta ustawa od początku jest przeznaczona na taką, która ma nie przejść u Andrzeja, odwrócić uwagę od rzeczy istotnych, polepszyć Dudzie wizerunek. Zgadzam się co do odwrócenia uwagi od rzeczy istotnych, ale jeśli chodzi o prezydenta Polski i jego wizerunek, to wydaje mi się, że teraz nie powinno nikomu zależeć na polepszeniu jego wizerunku. Przecież to jest jego ostatnia kadencja. Lepszej reklamy T V N za żadne pieniądze sobie jeszcze nie kupiło i nie kupi w momencie, gdy druk tysiąc czterysta czterdzieści dziewięć zostanie wprowadzony. Nie chcę się wymądrzać, ale nic dobrego to ponoć nie oznacza. Typowa zagrywka PiSu. Odwalić imbę z tematem zastępczym, a następnie wprowadzić nowy podatek, podwyższyć stary lub coś majstrować w związku z jedynie nam panującą chorobą. Jeśli podczas kolejnego posiedzenia Sejmu pojawi się temat tej ustawy i odbędzie się porządna debata, to bądźcie pewni, że zrobię skrót tej debaty. Powiem panu, że jest pan jedynym youtuberem, który robi skróty z posiedzeń Sejmu. Tego mi bardzo brakowało na YouTube. Coś pięknego. Dobrego weekendu. Te posiedzenia naprawdę ostro ryją banie, więc nie dziwię się, że na YouTubie tylko ja się tym zajmuję. I to wszystko w dzisiejszym odcinku Czytam Wasze Komentarze. Na koniec chciałbym podziękować wszystkim osobom, które wspierają mnie finansowo przez YouTube, Patronite i dotacje Tipo oraz wszystkim widzom, którzy oglądają moje nagrania, lajkują je, komentują oraz udostępniają. Bardzo Wam za to wszystko dziękuję i do zobaczenia wkrótce.